Siema, szczęść Boże, mafie, służby, loże. Troszeczkę wam w tym nagraniu o inżynierii społecznej, socjoinżynieria społeczna w kontekście sprawy Chemistral, czyli geoinżynierii, opryski chemiczne, bo to do tego trzeba co jakiś czas wracać. Szczęść Boże, mafie, służby, loże, ratuj Polskę, Panie Boże. Troszeczkę też odpowiem wam na moje pytania. No powiem wam, no tak, ale nie, ale też nie. I tak, i nie, dlatego że oni, czyli system, wiedzą, że jeżeli natychmiast nie zaczną robić gruntownych zmian, to po prostu zbankrutują. Więc teraz tak, yy, yy, tak, no pisiory nigdy nie będą ukarane, bo pisiory się już zabezpieczyły przed kowidem. Przypominam, że pisiory yy, wjebnęły lew, lewe, że tak powiem, rozporządzenie w sprawie S R O W I D dziewiętnaście, które później zostało wyśmiane przez cały świat naukowy i, i aktywistów i tak dalej, i, sen, i sądy, po prostu to były bezrozumne dziwki. Ale zanim wy, zrobili lockdown, czy w trakcie lockdownu, oni, czyli pisiory, zrobiły sobie taką ustawkę, że bezkarność plus, o czym mówił Grzegorz Braun. I akurat tą ustawkę to sobie podpisali, czyli jeżeli jesteś osłem na Sejm i masz mandat, to możesz być bezkarny. Więc to jest zrobienie tak zwanej plutokracji, tak? Czyli nie demokracja, tylko plutokracja, tak? I, czyli oligarchia, oligarchia, plutokracja, dupokracja, nie? I o, to są wszystko rzeczy znane, bo one były znane na tej bazie, na bazie korupcji, defraudacji i inflacji, czyli dupokracji. Adolf Hitler zbudował Partię Narodową Socjalistyczną. Naziści nie zbudowali tylko nazizmu, oni również korzystali z narzędzi demokracji. Więc jak ktoś wie, jak działa system pseudo-władzy czy pseudo-wyborów, ten się tej władzy nie boi, tylko ją obśmiewa. Ja też jestem takim człowiekiem właśnie, który ukazuje patologię władzy, bo ktoś musi zacząć coś z tym robić, a jak nie będzie, jak patologia władzy, czy patologia korupcji bardziej, korupcji, bo władza jest potrzebna, tylko jak się za korupcję nie wezmą, to po prostu Polskę szlag trafi, jak w trzydziestym dziewiątym. I ja myślę, że oni mają tego świadomość, bo, bo nie są bogami, tylko są po prostu ludźmi. I teraz tak, na pytanie, czy najwyżej wsadzą mnie do więzienia, jak będę mieć kilka tysięcy widzów. Tak już to było. Już raz policja próbowała mnie wsadzić do więzienia.
I wymyśliła składanie fałszywych zeznań, czyli oskarżali mnie o to, że ja jako Nikodem planowałem, czy planuję zabić prezydenta Polski Andrzeja Dudę. I to mam w dokumentach, tak? I wpierdolili mnie wprost policjanci do szpitala psychiatrycznego i skorumpowali lekarzy, tak? Więc moja historia jako Nikodema przypomina troszeczkę historię tego Marka Chodorowskiego. Był se taki aktywista, który też za dużo mówił o teoriach spiskowych i nie mogli mu nic zrobić, więc go wjebali w szpital psychiatryczny, bo był se taki pewien youtuber. I tyle. I od tamtej pory on już się nie udziela, albo nie żyje, albo jest martwy, nie, albo po, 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 w każdym bądź razie przestał być aktywny. I nie wiadomo, czy nie żyje, czy ten. Kilka jego filmów na temat masonerii zostało jeszcze tu, czyli na C D A. Jeszcze kilka takich filmików tego Mareczka można gdzieś znaleźć tutaj. To był taki gościu, który se napierdalał na masonów jeszcze zanim to było modne. On tych filmów o masonerii troszeczkę nakręcił, troszeczkę skopiował. Wszystkie z nich właściwie, wszystkie właściwie zostały usunięte z YouTube, ale zostało kilka rzeczy na C D A. Tu jest też właśnie ciekawy, bardzo ciekawy film. Australijski piosenkarz, on tak ładnie demaskuje właśnie masonerię, masonerię tam, tą taką brytyjską, nie? Czyli tą anglosaską. Bardzo polecam wam ten film. Mówi o tym, że, na, że te najwyższe masony na, na tych najwyższych kręgach to są sataniści, tak? Sporo też się atakuje Olszewskiego. Dlaczego Wałęsa nie, bo to jest największy fenomen Polski, czyli Trzeciej Republiki Bananowej i pół. Dlaczego Wałęsa, czyli Olek, który lizał worek, Bolek, który lizał komuchom worek, dlaczego on tak tego Olszewskiego nie lubiał? Bo to jest bardzo dziwne zjawisko, że masoni polscy chcieli de facto zdemaskować komunistów w Polsce, tak? I na to przeszkodził im Wałęsa i Tusk. To jest bardzo dziwne, jest to jedna z największych tajemnic, czyli słynna Magdalenka. Ja nie wiem, czy ich Duch Święty oświecił, czy komuś coś tam się w główkach popierdoliło, czyli czy chcieli zrobić trójwadzę, czy, <clears throat> czy piątą kolumnę, nie wiem, ale taka jest prawda, że faktycznie Olszewski prawdopodobnie był masonem. Yy, I po tej słynnej nocy magdalenkowej, kiedy chcieli komunistów zdemaskować, to się Wałęsa, który udawał katolika, zesrał. To jest bardzo dziwne. Trzy różne siły siedziały w Sejmie.
Masoni, komuniści, postkomuniści i katolicy i cały system się rozpadł. Później, pamiętamy, było zabójstwo księdza Popiełuszki. Więc to jest bardzo dziwne, tak? To jest bardzo dziwne, że mason chciał zdemaskować komunistów. Tą słynną ustawą o tych teczkach. A resztę historii znamy, że później faktycznie na dwadzieścia lat cały system został zabetonowany, nie? Czyli kurwokracja, dupokracja. Tak, tylko że to, co się tutaj dzieje w tej chwili w Polsce, czyli ta tak zwana plutokracja i dupokracja, to, to te same rzeczy były zaraz przed Adolfem Hitlerem, czyli na krótko przed wybuchem drugiej wojny światowej, na króciusieńko, że tak powiem, na kilka lat przed wybuchem drugiej wojny światowej też masoni kręcili. Też się właśnie okazywały takie różne dziwne rzeczy, że komunistom ktoś dopłaca pieniążki, że Wall Street nagle zaczął być bardzo hojny dla nazistów. No i że Hitler, który de facto nie był masonem, no to miał, był lubiany przez Amerykanów. Więc wam przypominam, że to są tajemnice, my, te, my tego się nie dowiemy. Dlaczego w masońskiej gazecie The Time, która jest główną wyrocznią, że tak powiem, tych masonów amerykańskich, dlaczego Hitler był tak lubiany w tym Time'ie? Jeszcze wtedy, wiadomo, nie mielił w obozach, no ale, że tak powiem, no było wyczuć w jego działaniu, że to się skończy wojną. A Time to jest taka najbardziej masońska gazetka, że tak powiem, dla Amerykanów. No to jeżeli masoni tak strasznie nie lubili, że tak powiem, narodowych socjalistów, a jeżeli Hitler nie był masonem, a nie był, tylko miał swoją własną wizję świata, to dlaczego masoniki go tak reklamowali, tak? No było to tak. Tak było. Że Hitler trzydziestego ósmego to był inny Hitler niż Hitler czterdziestego trzeciego, tak? Więc no reklamowano. Lek- Amerykanie reklamowali Hitlera w swoich gazetkach Time'a jako fajny gościu, że to fajny, fajny pan, bardzo fajny gościu, zrobił fajny nowy rząd i warto współpracować z niemiaszkami, nie? Dopiero później mu się popierdoliło w główce, tak? Po trzydziestym dziewiątym. Do trzydziestego dziewiątego to Hitler to był fajny gościu. Bardzo, bardzo fajny, nie, dobry socjalista, który dba, patriota niemiecki. Do trzydziestego dziewiątego. Do trzydziestego dziewiątego Był fajny, tak? Był człowiekiem roku według masonów. Więc po prostu yy, to tyle, jeśli chodzi o to, co, co my tu nazywamy teorią spisku, nie? I teraz tak, jeśli chodzi o odpowiedzi na wasze pytania, to już mam za sobą, czyli już to przerabiałem. Co najwyżej wsadzą cię, jeśli będziesz mieć kilka tysięcy złotych. No nie wsadzą mnie, już próbowali mnie wsadzić. Już policja, już miałem przygodę z policją, już raz policja na mój temat nakłamała. I już mnie raz policja wrzuciła bezpośrednio siłą do szpitala psychiatrycznego, pomimo tego, że byłem jeszcze pijany alkoholem. Więc już raz próbowali mnie udupić i nic im z tego nie wyszło. Więc ja już troszeczkę znam te metody ubeckie, metody rządowe, metody policyjne, metody, że tak powiem, urzędowe, jak w sposób urzędowy upierdolić człowieka. Ja już to przeżyłem, że tak powiem, na, na własnej dupie i troszeczkę wiem już, nie, mam takie doświadczenie, którego innym nie życzę. Ale mam je, przeżyłem na własnej dupie i przeżyłem, więc nie boję się po prostu niektórych rzeczy, bo to nie ma sensu, bo oni, czyli system się rozpadnie za niedługo albo zbankrutuje, tak? I teraz wracamy do innych rzeczy. Teraz troszeczkę zmieniamy temat, wracamy troszeczkę prawu, czyli komentuję to jakby o, o, aktualne sytu- sytuacje, tak? Czyli że prawnicy prawicowi mają kosę z Żurkiem, no bo Żurek to jest komunista, bo Żurek to jest gnój, który był nierozliczony, bo nie było lustracji. I oni teraz, czyli prawicowi sędziowie, czyli ci, którzy chcą być po prostu uczciwi, po prostu normalnie pracować, no bo nie oszukujmy się, wiemy, że jest zło, wiemy, że jest korupcja, ale ludzie muszą normalnie pracować, ludzie muszą przez ten miesiąc normalnie pracować, albo kurwa zdechną z głodu. Albo po prostu zdechną z głodu, jeżeli my nie będziemy budować struktur prawnych czy yy, duchowych, że tak powiem, czy kościelnych, czy ekonomicznych na tej cywilizacji łacińskiej, to nam się państwo rozpadnie po prostu. Więc jeżeli będzie za dużo masonów, Żydów, komunistów i innego kurestwa w Sejmie czy w Senacie, to się po prostu cały system rozpadnie i w tej chwili jesteśmy tego świadkiem. System się rozpada na naszych oczach, tylko wy tego nie widzicie, bo wy nie analizujecie Yy, nawet oficjalnych komunikatów, załóżmy yy, prawnicy dla Polski, tak? To jest na przykład, ja wam powiem, co mówią prawicowi sędziowie. Rząd uzna K R S, jak obsadzi ją swoimi, czyli rząd chce skorumpować sędziów lub zastraszyć sędziów, czyli Tusk z premedytacją buduje państwo totalitarne. To, że Tusk jest psychopatą, to wiemy, ale on z premedytacją za pomocą Żurka i Lewicy, czyli komunistów, czyli postkomunistów, buduje na naszych oczach system totalitarny, czyli co wolno wojewodzie, to nie tobie smrodzie. Tylko że tak jak mówię, ludzie, którzy analizują naprawdę, czym jest masoneria i czym był komunizm, ludzie, którzy nawet chociażby y, obejrzeli chociaż ten jeden film, czyli na przykład y, jaki miał związek Olszewski z masonerią. No, Olszewski miał związek dokładnie taki sam z masonerią, jak Bolek, co lizał komuchom worek, czyli po prostu dwuwładza, tak? Czyli yy, ubeki skorumpowały Bolka i miały swojego człowieka w Sejmie, a masoni mieli swoich ludzi w Sejmie i chcieli u, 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 mieć status quo, czyli chcieli sobie po prostu legalnie budować władzę pod władzą, czyli tak zwana trzecia albo czwarta władza, słynna czwarta czy tam trzecia kolumna. No i się pożarli o koryto, tak? Czyli Olszewski stracił koryto, Ubek lizał, nie został, że tak powiem, rozliczony za swoje ubeckie, że tak powiem, metody. No i mamy taki burdel, który po dwudziestu czy trzydziestu latach kończy się tym, że prawnicy prawicowi piszą na swoim oficjalnym, że tak powiem, yy, kanale, że tak powiem, na Twitter do nas, czyli do opinii publicznej, że skorumpowany rząd nie chce uznać K R S. No bo skorumpowany rząd dalej jest od trzydziestu skorumpowany, bo wy nie chcieliście zrobić lustracji. Bo lustracja musi być. Bo kara śmierci musi wrócić, bo konstytucja musi być zmieniona, bo jak nie, to się całe państwo rozpadnie. Bo musi być wolna broń krótka, bo obywatele, czyli suweren, suweren musi mieć kontrolę nad tym, co wy tam odpierdalacie na wiejskiej, bo jeśli my nie będziemy mieć tej kontroli, to wy się tam kurwa zdemonizujecie, zmasonizujecie i zniszczycie całe państwo po prostu. Bo wam się coś w głowach popierdoliło. Bo wy chcecie wykorzystywać prawo do władzy, a prawo ma być do obrony bezbronnych. Po co jest w ogóle prawo? No po co jest prawo? Dlaczego Bóg wymyślił prawo? Dlaczego Bóg wymyślił przykazania? Dlaczego Kościół pracuje z, z tym, z zasadami, załóżmy, dekalogu? Dlaczego jest, rząd wydaje ogromne ilości pieniędzy na kodeksy karne? Bo prawo nie jest po to, żeby ktoś czy miał władzę, czy utrzymywał władzę jako taką, tylko prawo miało być po to zrobione, żeby bronić bezbronnych przed złem. Poczytajcie sobie Biblię. Po co Chrystus wymyślił w ogóle Ewangelię? Nie po to, żeby, nie wiem, zbudować sobie jakąś świątynię na, nie wiem, na, na sto czterdzieści kilometrów wzwyż i Babilon dwa zero, tylko Chrystus wymyślił Ewangelię, żeby powiedzieć ludziom, że odkupił ich grzechy. Chrystus chciał dać światło ludziom. Po to Chrystus umarł na krzyżu, żeby odkupić ludzi, żeby pokazać im, gdzie jest dobro, gdzie jest zło. Żeby dać im światło, żeby dać im prawo, żeby dać im Nowy Testament, nadzieję, żeby im dać. A nie po to, żeby sobie zbudować, załóżmy, nie wiem, zamek na sto czterdzieści kilometrów wzwyż w Watykanie, załóżmy dwa zero. Jemu takie rzeczy nie są potrzebne. Bóg nie potrzebuje Kościoła, to Kościół potrzebuje Boga. I wam to wszyscy święci przez dwa tysiące lat próbują przetłumaczyć, ale wy dalej jesteście tępi, głupi, ślepi po prostu. Macie jakieś klapki na mózgach, nie wiem. Może to jest jakaś klątwa, nie klątwa satanistyczna, czy klątwa demona, czy hipnoza demona polega na tym, że ludzie widzą i są ślepi, ludzie słyszą i są głusi, ludzie mają mordy, ale milczą. Może to już tak jest. Może po prostu faktycznie ludzie, grzech ciężki sprawia, że, że ludziom się zmienia mózg po prostu. Być może duch ma więcej wpływu na ciało niż ciało na ciało. Nie wiem. Nie wiem. Ja widzę tylko skutki uboczne całej tej waszej patologii w kodeksie karnym, czyli że wy nie szanujecie prawa i nie szanujecie tego, co się do was mówi. W ogóle, w ogóle nie rozumiecie tego, co się do was mówi. Ja wam teraz przeczytam yy, kolejny raz z, jakby ze specjalną dedykacją yy, do prawników polskich, czyli do ludzi, którzy obserwują ten serwer prawnicy kropka p l. Ja się krótko przypomnę i przedstawię. Moje imię jest Nikodem. Nazwiska wam nie podaję, bo już raz policja chciała mnie z, z, zniszczyć, zabić. Już raz padłem ofiarą korupcji urzędniczej, więc wiem, czym jest korupcja.
Yy, ja wam piszę to, co już mamy w Sejmie i że to są poważne sprawy. Wy to dalej traktujecie jako teoria spiskowa, tak? Czyli przypominam wam interpelację numer trzy tysiące pięćset zero pięć opublikowaną w kwietniu, styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec, przepraszam, w czerwcu. W czerwcu zeszłego roku, czyli za niedługo będzie pełne, za pięć miesięcy będzie dwa lata. I my doskonale wiemy, że jest geoinżynieria. Już wam to mówiłem, że na niektórych plikach zewnętrznych już są dokumenty, że po prostu faktycznie tak jest, że zbyt duża ilość metali ciężkich w, rak-, w jakimś rejonie sprawia, że po prostu ludzie są schorowani barium na przykład, czy inne, że tak powiem, rzeczy. To już są, te badania są, ludzie się nad tym zastanawiali dosyć dawno temu i długo i są statystyki. Tylko że nie ma ich w języku polskim, czyli żaden urzędnik w Polsce nie jest w stanie wyłożyć pieniędzy normalnie rządowych na to, żeby załóżmy przetłumaczyć, no jak na przykład metale ciężkie mogą wpływać na metabolizm. Te badania są. Te badania są brytyjskie i amerykańskie, tylko po prostu nie ma ich po polsku. Czyli że Polska, system rządowy polski, który jest spierdolony totalnie przez masonerię do dziś, nie, i jest dwieście miliardów zadłużenia publicznego, czyli nie ma pieniędzy na naukę, nie ma pieniędzy na edukację, nie ma pieniędzy na zdrowie, ale są pieniądze na to, żeby jakiś jeden zjebany komunista wkurwiał wszystkich prawników tam w Polsce. Dlaczego tak jest? Bo nie było lustracji, czyli skorumpowanych sędziów czy skorumpowanych polityków, którzy mieli tą całą legitymację całą postkomunistyczną, całe to ścierwo ma wypierdalać do dymisji i tego po prostu PiS nie zrobił. PiS nie zrobił lustracji po prostu. I teraz wracając do sprawy Chemistrails, jeszcze raz wam przypomnę już do obrzydzenia dupy osiem bardzo poważnych kryminalnych pytań. Na dzień dzisiejszy wszystko jest na nie. Czy wy wiecie, jakie są technologie stosowane do Chemistrails? Nie, nie wiecie. Czy wy wiecie, jak długo technologie te są stosowane? Nie, nie wiecie. Czy wiecie, kto zatwierdził, kto, kto przykrył to wszystko? No wiemy, że Wojsko Polskie, czyli M O N, to pokurwione imbecyle. No tyle każdy wie, bo po akcji z dronami to całe to gówno, co się nazywa Ministerstwo Obrony Narodowej, to jest po prostu kpina i żart.
Czy obywatele polscy są informowani o działaniach i wpływie na ich zdrowie? Nie, nie są. Jeżeli jakie są przyczyny? Bo jest dwieście miliardów zadłużenia, bo Tusk nie siedzi w więzieniu, bo kurwa sądy są spierdolone. Czy kiedykolwiek wydano publiczne ostrzeżenie? Nie, nie wydano. Czy, czy wiadomo, jaki jest skład, czy Polacy o tym wiedzą? Nie, nie wiedzą. Czy poszczególne technologie znają? Nie, nie znają. Czy istnieją instytucje w Polsce, które badają zanieczyszczanie gleby i wody w kontekście te, tej technologii? Nie, nie istnieją. Czy ministerstwo wie o techniki geoinżynierii i tak dalej? Wiedzą, ale nic z tym nie robią, bo są masońskimi kurwami spierdolonymi na głowę z niedojebaniem mózgowym. Czyli kretynizm. Kretynizm, korupcja, masoneria, niewygodne polityczne pytania. I tak ja wam to wtłukę, tłukę, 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 a wy dalej kurwa swoje, a wy dalej kurwa swoje. Więc nie miejcie złudzeń. Już raz masoneria reklamowała narodowy socjalizm, ale brytyjska, amerykańska masoneria. I oni być może w trzydziestym siódmym myśleli, że będzie, będzie się dało dogadać z, z Niemcami. No ale Niemcy wywołali wojnę przeciwko całemu światu. Nie? Oni już w pewnym momencie, naziści już mordowali wszystkich, łącznie z innymi nazistami. Więc po prostu musicie to zrozumieć, tak? Że to nie są teorie spiskowe, tylko to jest głos suwerena. Yy, odpowiadam wam pytaniem na pytanie, że rząd uzna K R S, jaki obsadził je swoimi. Rząd musi się podać do dymisji, Tusk ma siedzieć kurwa w więzieniu, ma być wolna broń krótka i prawo do samoobrony. Konstytucja musi być zmieniona, a Tusk ma siedzieć kurwa w więzieniu, a nie wypierdalać do dymisji, bo to jest za mało. On ma być rozliczony za dwieście miliardów długu publicznego, który napierdolił przez ostatnie dziesięć lat i do dziś wszyscy milczą, a ja wam powtarzam to samo. Gdzie są skurwysyny te pieniądze? Gdzie jest te dwieście miliardów zadłużenia? W co żeście wpakowali te pieniądze? W co? Bo na pewno nie w Narodowy Fundusz Zdrowia. Do usłyszenia w następnym nagraniu.